Jak przemawia wnętrze?
Nasz mózg jest zaprogramowany do odbierania przestrzeni. Już od najdawniejszych czasów, gdy nasi przodkowie instynktownie wybierali miejsca na schronienia, otoczenie stanowiło klucz do przetrwania i komfortu. Dziś nie obawiamy się drapieżników, ale nasza reakcja na przestrzeń, która nas otacza, nadal jest ważną częścią naszego istnienia. Wciąż instynktownie dążymy do światła, unikamy ciemnych zakątków, wolimy widzieć horyzont i otaczać się przedmiotami, które sprawiają, że czujemy się silniejsi, pewniejsi siebie i spokojniejsi. Światło jest pierwszym elementem, który oddziałuje na nas na poziomie, którego często nie jesteśmy świadomi. Naturalne światło ładuje nas energią, aktywuje rytmy biologiczne, obniża stres i wywołuje poczucie dobrostanu. Promienie słoneczne w przestrzeni, niczym uspokajające słowa, zapraszają do relaksu i napełniają dzień radością. Ciepłe, sztuczne światło wieczorem tworzy poczucie przytulności i intymności, jak cicha rozmowa przy ognisku. Kolor to kolejny potężny instrument oddziaływania. Chłodne odcienie, jak niebieski czy zielony, wywołują uczucie spokoju, jakby przestrzeń podpowiadała, by zwolnić i oddychać głębiej. Ciepłe kolory, jak pomarańczowy czy czerwony, przyspieszają bicie serca, podnoszą aktywność i wzmacniają entuzjazm. Każda kolorystyczna decyzja we wnętrzu jest niczym nuta w melodii twojego życia. Źle dobrana może brzmieć fałszywie, ale gdy wszystko jest w harmonii, powstaje symfonia nastroju. Kształty i linie również wpływają na nasze postrzeganie przestrzeni.
Формы и линии также влияют на наше восприятие пространства.
Miękkie, płynne linie, zaokrąglone krawędzie mebli czy naturalne formy tworzą wrażenie bezpieczeństwa i delikatności. To jak dotyk troskliwej ręki, który mówi, że wszystko będzie dobrze. Proste linie i surowe geometryczne kształty, przeciwnie, budują poczucie porządku i kontroli, dając możliwość skupienia się, jakby mówiły, tu możesz być skoncentrowany i produktywny. Kiedy jesteś w pokoju z wysokim sufitem, twój umysł napełnia się powietrzem, pojawia się wrażenie przestrzeni, możliwość patrzenia dalej, marzenia o większym. Niskie, ciasne przestrzenie natomiast dają poczucie bezpieczeństwa. Czasem nawet wywołują przyjemne uczucie kokonu, w którym można schronić się przed zewnętrznym światem. Meble i ich układ również komunikują się z tobą.
Мебель и ее расстановка также общаются с вами.
Otwarte przestrzenie, gdzie meble są ustawione swobodnie, zachęcają do interakcji i rozmów, jakby przestrzeń mówiła: bądź odważny, dziel się, rozmawiaj. Z kolei odizolowane strefy, wygodne fotele przy oknie czy miękka kanapa zapraszają. Tutaj jest twoje miejsce na odpoczynek, ciszę i regenerację. Książki na półce, koc rzucony na fotel, obraz na ścianie. Wszystkie te elementy opowiadają historię, tworząc poczucie, że jesteś w domu, w którym czujesz się komfortowo i bezpiecznie.
Текстура — это то, что хочется трогать, с чем хочется взаимодействовать.
Faktura to coś, co chcesz dotykać, z czym chcesz się kontaktować.
Gładkie powierzchnie z marmuru czy szkła tworzą wrażenie chłodu, dystansu, jakby mówiły o surowości i elegancji. Miękkie tkaniny, wełniane pledy, drewno – to wszystko daje poczucie ciepła i bliskości. Każda faktura to wiadomość do Twoich zmysłów, zaproszenie do określonego stanu, relaksu, komfortu, aktywności. Twój dom to przedłużenie Ciebie, to miejsce, które pochłania Twoją energię i oddaje ją Tobie.
Ваш дом – это продолжение вас, это место, которое впитывает вашу энергию и возвращает ее вам.
Może inspirować, wspierać, motywować.
Он может вдохновлять, поддерживать, мотивировать.
Gdy tworzysz przestrzeń, tworzysz swoje życie.
Когда вы создаете пространство, вы создаете свою жизнь.
Twój dom staje się Twoim sprzymierzeńcem, przyjacielem, który wspiera Cię w trudnych chwilach i cieszy się z Tobą w radosnych momentach.
Ваш дом становится вашим союзником, другом, который поддерживает в трудные моменты и радует вместе с вами в счастливые.
Zrozumienie, jak wnętrze mówi do nas, daje możliwość tworzenia przestrzeni, które działają na naszą korzyść, wspierają nasze marzenia, poprawiają nasz nastrój i jakość życia.
Понимание того, как интерьер говорит с нами, дает возможность создавать пространства, которые работают на нас, поддерживают наши мечты, улучшают наше настроение и качество жизни.
Ваш интерьер может стать для вас самым близким собеседником, тем, кто всегда рядом, понимает вас лучше, чем кто-либо еще.
Twoje wnętrze może stać się Twoim najbliższym rozmówcą, kimś, kto jest zawsze obok i rozumie Cię lepiej niż ktokolwiek inny. Wystarczy tylko wsłuchać się w jego przekaz.
Важно лишь прислушаться.